Witam Was, ja jestem MaxDeelJay. To jest kolejny odcinek serii Let's Play Sniper Art of Victory. Tak dzisiaj wrzucę, wrzucę tą grę, ponieważ w Giancie zauważyłem, że muszę z każdym razem yeah, że za każdym razem muszę wrzucać po prostu od nowa, wrzucać od nowa. Muszę od nowa przechodzić kawałek gry, żeby dojść tam, gdzie ostatnio skończyłem. Fuck, ile was jeszcze jest? Ym, tak. Co nie znaczy, że Minecrafta, Jezu, ym, że Gianta w ogóle nie będzie. Będzie, o, tylko nie będzie tak często jak ta gra, bądź też taka jeszcze jedna, o której wam jeszcze nic nie powiem teraz, bo to jest dopiero planowane. Ale wiem, co za dużo to niezdrowo i takie inne rzeczy, ale no mam nadzieję, że takie trzy gry to nie będzie jakiś tam nadmiar czy coś. No, jeszcze pozbieram tylko te bronie. Fuck. Przecież mam dwanaście nabojów. Jeszcze. Gdzie mam w ogóle iść? Tutaj? Tylko ja mam w ogóle o. Trzy. Ja!
It might interest you that further on there's a bridge and only two Germans.
A!
<laughs>
Mógłbyś powtórzyć, proszę? Coś... Two Germans, czyli dwaj Germani. Tak to można zrozumieć. No to, ale dobra, tu mamy jakieś wejście na górę, to ja oczywiście z tego skorzystam, bo jestem snajperem. Okej. Okay. Super. A, trochę mi to nie wyszło tak jak chciałem.
There has to be an enemy sniper in the vicinity.
Piąteczka. Dobra. No, to miało być takie ładne. Ja mam jeszcze... O, zbugował się. Yy. Wiem, kilka osób mi mówiło, że mam cichutki głos. Nie mogę tego zmienić, sorry. Nie mogę. Po prostu nie mogę. Teraz bo nie mam mikrofonu. O, ja.
Nie mam mikrofonu do tego. Ja, nie. No nie. Dobra. Mm. Nie mam mikrofonu póki co. Czekam na gwiazdkę. Tak, yeah. Tam jest ktoś? A. No. Sorry, że taki ten nieogar dzisiaj, ale wiecie, jak wygląda dzień. Mój dzień. Nie jest mi aż taki ciężki, ale łatwiutki też nie jest, co? A, to gdzie mam? Yeah. Dobra, coś mam zrobić. Wykrzyknik. Attention point. Sorry, że tak czytam. Przy okazji. Ło. Ło. Ja. A to? Które lepsze? To jest to samo? Szczegół. O, samo się zapisało. Attention point. Coś tu chyba trzeba będzie zrobić na dole. Tak? Chyba nie. Czy tak? Chyba nie. To idziemy dalej. W ogóle, o której ja zacząłem nagrywać. Mam limit, poza tym i tak się trzymam piętnastu minut. piętnaście, szesnaście, Jezu. No! What the fuck, yeah, lecz. Trzymam się tych sześciu, siedmiu minut.
There has to be an enemy sniper in the vicinity.
Skąd, skąd, skąd? Save. Skądś do mnie strzelają. Niedobrze. Skąd, skąd, skąd? Skąd? What the fuck, skąd? Z góry? O, mam cię. Leż.
A, już wiem jak ten, jak rozpoznać, że będzie gdzieś zaraz jakiś snajper. Mi się przynajmniej wydaje. Jak on powie D R H, coś tam enemy sniper. Yy, dobra, quick save, mapka. Yy, target, czyli jest, ale chyba, chyba nie będzie tak łatwo, co? No to raz krwawiłem dzisiaj. O, przy okazji zacząłem zbierać widzów. Yy, wiem, że to może dla was nie jest takie o, ja, ale ekscytacja, zaczął zbierać widzów, ma już dziesięciu, ale dla mnie to jest fajne. Dobra, przy okazji możecie usłyszeć dzisiaj moją rodzinę. Jakiś tak. A, jest żołnierz. Fuck, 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 nie za dużo ich. Dobra, żaliłem się, że za mało krwawię, a to proszę. Co to mam wysadzić? Coś tam mam wysadzić. Tylko co? Yy, tak. Okej. Czym się to wysadza? F K? F K. Raz F. Dwa F. Trzy F. I co teraz? A, jest timer! Ja pierdzielę. Timer, wybuchnie to zaraz.
Not this way.
Nie, ta dro-, ja pierdzielę. Nie. Yy, gdzie teraz mam iść?
All right, target eliminated. Time to get out of here.
Gdzie?
The guns were a piece of cake. Now it's time for the real party. <laughs>
The Germans in trenches. Co to znaczy? Aha. Widzę target. Nie wiem, czy tam zdążę dojść teraz. Czy nie zdążę? Chyba już nie zdążę. Którędy się tam mogę dostać? Tędy się dostanę? Nie wydaje mi się. A tędy? Tędy się dostanę. Ja spróbuję boom headshota.
Dobra. Zaraz muszę kończyć. Niestety. Niestety czy niestety. Zależy od was, czy chcecie mnie oglądać. Bo jeśli nie, no tam widziałem jakąś czarną, czy czerwoną, czarną, czerwoną kropeczkę. Pozwólcie, że sobie tędy zejdę. Szybko sobie podbiegnę. Tutaj. Oblukam, co się dzieje. Eee. Dobra, koniec oblukiwania, co się dzieje. Haha, no jesteście tacy sprytni. Kolejny nieśmiertelny? No, nie żartujcie sobie. Yeah! Dobra, super ekstra. Super ekstra jest, ale tutaj nie muszę zapisywać także co misję, także quick save. No i teraz wierszek będzie. Jeżeli wam się podobało, to komentujcie, subskrybujcie, to na pewno, to, to musicie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, krytykujcie też, tylko nie krytykujcie z mikrofonem, bo wiem, mikrofon mam za cicho, gadam, za głośno leci gra i są szumy, wiem, ale to do gwiazdki poczekać musimy. Tyle, co chciałem powiedzieć. W takim razie ja już kończę. Pa, pa.